Mnie się wydaje, że jednak no, kiedyś pamiętam, że taki incydent ze spotkań takich tam z panem Andrzejem Gwiazdą, tam były takie spotkania Konserwatorium Sierpień 80 na Uniwersytecie Gdańskim. I tak kiedyś przyjechał człowiek, teraz nie pamiętam, gdzieś z południa Polski i chodziło o sprawy no rozkradania Polski, to co się w tamtych latach zaczęło dziać. I napisał w pewnej sprawie w takiej akcie rozpaczy do Urbana. I Urban odpowiedział mu tak: w tej sprawie się nie da nic zrobić, jesteśmy pod butem międzynarodówki kapitalistycznej. I chodzi o to, o ten wielki, bo tu się nie ma co okłamać, już to widać, że tu chodzi właśnie o ten wielki kapitał światowy kieruje tym wszystkim. I widocznie Lech Wałęsa bardziej, zresztą sam Lech Wałęsa ostatnio mówi, że oni się pracowali już nie na rzecz tam walki z komunizmem, tylko na rzecz globalizacji.
No dzisiaj
No i tu chyba, zresztą, przepraszam, jeszcze dokończę jedną sprawę, no przecież, bo chciałem o to też spytać pan w komentarz. Ostatnie wydarzenie. Jak dużo zainwestowano, jakie sławy przyjechały, żeby wesprzeć Lecha Wałęsę właśnie w tej sprawie? Jakie wielkie autorytety światowe, tu nie nasze, cały świat poruszono, żeby wesprzeć tego pana. To są poważne interesy finansowe. I tutaj osoby, Lech Wałęsa, czy ten, czy tamten, nieważne. Ważne, żeby był ktoś użyteczny dla nich.
A 90-lecie zrobiono potańcówką wiejską.
to wydaje się, że to jest
To jest propaganda straszna była.
walka o Polskę w tym sensie, że walka z kaczyzmem, prawda? Kaczyzm to jest ta linia suwerenności Polski, prawda? No, znienawidzona przez... No, Václav Klaus okazuje się być wrogiem Europy, prawda? A przecież cóż, te biedne Czechy to do Polski mają dużo mniejsze znaczenie. Więc rozstrzygnięcie rządów nad Polską na korzyść no, zwolenników ustępowania wszystkim w Europie, prawda, podporządkowania się dominacji francuskiej czy niemieckiej, no jest interesem niewątpliwie prezydenta Sarkoziego, prawda. Dobry patriota francuski będzie chciał mieć na czele Polski człowieka, który, jak Chirac mówił, tam woli milczeć niż sam, czy rozumie, że powinien milczeć.
Wykorzysta okazję, że
Tak.
Cicho mam okazję być.
Tak. To więc to niewątpliwie tak jest. A Wałęsa, którego dzisiaj można po prostu za parę groszy wynająć do powiedzenia, czego chce. Nie wiem, czy państwo tak śledzicie, ale <laughs> ja oglądałem akurat francuski program. Wałęsa był w Izraelu i nagle zaczął opowiadać, że koniecznie trzeba natychmiast bombardować Iran i połączyć Izrael z Polską w jedno państwo. No, proszę. No, to są wariackie rzeczy. On po prostu, jak mu się wydaje, że mu za to zapłacili, to on gotów jest wszystko powiedzieć. Jeździ po świecie i wygłasza te opinie. Właśnie, król Arabii Saudyjskiej tam coś dał, no to on mu medal daje z wolności, prawda? To, że katolików mordują, to nieważne, prawda? No, ten przyjaciel papieża i tak dalej. To już jakby zupełnie, zupełnie...
taki działacz wolnych związków zawodowych, niestety nieżyjący od paru miesięcy, Andrzej Budkiewicz, Z Bostonu opowiadał mi kiedyś inną sytuację, jak przyjechał Lech Wałęsa, to były lata 90. do Stanów Zjednoczonych. No i jakoś tak wyszło, że Butkiewicz miał tłumaczyć po prostu jakiś występ Lechowi Wałęsie i Lech Wałęsa mówi tak do niego: słuchaj, no my jesteśmy tu w Ameryce, oni tu gnębili tych Indian, to ja muszę jakoś tak coś powiedzieć, żeby im się to podobało. I on mówi, my to byśmy nawet chcieli, ale nie mogliśmy tak z tymi komunistami zrobić, jak wy z tymi Indianami. Po prostu był to taki skandal. Butkiewicz mówił mi, że się zrobił sam cały czerwony i po prostu tego nie przetłumaczył, a problem polegał na tym, że na sali byli ludzie, którzy rozumieli, co mówi Lech Wałęsa, także jemu się wydawało, że to się spodoba.
Improwizował.
Ale niewątpliwie to problem Wałęsy, mimo tego, że są takie juble jak ten ostatni, prawda, no to są wszystko problemy przeszłości w istocie. Mazowiecki, Wałęsa to są ludzie, którzy politycznie nie mają żadnego znaczenia, prawda? Oni dzisiaj, gdyby stawali do jakichś wyborów, czy coś takiego. Oni mają jakieś znaczenie opiniotwórcze w tym sensie, że nagle okazuje się, że Wałęsa jest najbardziej wiarygodnym, może nie politykiem w sensie, ale jakby no, osobowością w Polsce, prawda?
Do Rady Mędrców.
Tadeusz Mazowiecki jest uważany za człowieka niesłychanie wiarygodnego moralnie nawet, czy właśnie tak dobrego katolika.
I religijnego.
Ale to jest rzeczywiście polityczna przeszłość, wykorzystywana tylko do mącenia ludziom w głowach. Ale przyznaję, że dla mnie, tak prywatnie, no bo jak mówię, z tymi ludźmi przez wiele lat współpracowałem i to jest osobisty dyskomfort poczucia się oszukanym, prawda? Dlaczego oni kłamią? Dlaczego tak ciągle kłamią? Czy nie czas już starość, trzeba się witać, prawda, z przejściem na drugi świat, a tu to kłamstwo cały czas jest, wyciągają tego biednego starca Mazowieckiego do tej telewizji, on tam dalej, prawda, kłamie i kłamie. Myślę, że to jest paradoks, polega właśnie na tym, że on jako młody tam 19-letni chłopak za Stalina wstępuje do tego Paksu. Do 89 roku i później, przecież jeszcze tam właśnie, robi tyle świństw, tyle łajdactw, miesza się w sprawy skrajnie obrzydliwe. Ponieważ jemu się wydaje, że dla Polski to tam on wyskrobie kawałek, to bzdura. Myślę, że całą jego działalność życiową można by podsumować negatywnie. Mimo więzi i tak dalej. Ale on dobrze chciał. I teraz, ponieważ 90. swojej aktywności publicznej spędził na rzeczach, do których się sam wstydzi przyznać. Więc właściwie on dopiero dzisiaj walczy o jakby, on dzisiaj chce uzyskać Jakby rachunek, który by pokrył cały, znaczy pozytywny, który by pokrył cały ten negatywny z poprzedniego okresu. Ponieważ oni, co jest charakterystyczne, nie ma, przepraszam, chciałem powiedzieć, nie ma biografii Lecha Wałęsy, no ale tak, nie ma biografii, bo pan doktor nie napisał biografii, tylko napisał studium pewnego problemu, prawda? No, rozmawialiśmy dzisiaj z pewnym autorem, który twierdzi, że na początku lutego ma się ukazać pierwsza biografia Lecha Wałęsy. To wstępna, myślę, będzie tu pan doktor może lepiej opowie, co to będzie za dzieło, jak je traktować. <clears throat> Ale nie ma biografii Tadeusza Mazowieckiego, nie ma biografii Bronisława Geremka, Jacka Kuronia, Adama Michnika. W każdym normalnym kraju ci bohaterowie mieli po 10 biografii. Oni nie dlatego, że nie ma ewentualnie autorów, tak? Są jakieś wywiady rzeki i tak dalej, ale to jest co innego. Ponieważ oni nie chcą tych biografii. Oni się wstydzą swoich biografii. Wstydzą się własnego życiorysu. Nie chcą, żeby ktoś przy tym gmerał. A jak się ktoś zabiera za studium chociażby częściowo jakiegoś problemu, no to jest znienawidzony, jak pan doktor, prawda? No.